Siema kochani! I dzięki Jackowi jesteśmy dzisiaj w ekstremalnych zalew. Tak wygląda. Tak wygląda Jacuś. I słuchajcie, róbcie coś dla siebie. Zobaczcie, Jacek wziął psy, ja wziąłem łyżwy. Łyżwy wczoraj z Olsztyna przywiózł mi Zbyszek, którego pozdrawiamy. Słuchajcie, ja czterdzieści lat nie jeździłem na łyżwach, także może być różnie. Tafla, tafla jest, jak widać. Także zaraz zobaczymy, co się będzie działo. A poza tym mam jedno wiązadło krzyżowe zerwane. Także muszę kończyć, bo to może różnie tutaj być i telefon poleci. Kochani, ale róbcie coś dla siebie, koniecznie. Bierzcie zawsze tylko działanie, działanie. Zobaczcie, i są i, i na kejtach, i te, i, i, i te y, deski z żaglem, <clears throat> czyli bojery. Wszystko jest. Działać, działać, działać. Wszystkiego dobrego. Nie mam, nie mam teraz, bo Jacek poszedł z psami, nie mam kogo, żeby was filmował, jak będę jeździł tyłkiem po tym lodzie zaraz. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.